W Teatrze Zdrojowym w Polanicy Zdroju uroczyście podsumowano projekt pod nazwą Wakacyjna przygoda na Ziemi Kłodzkiej z husytami w tle.
Towarzyszy nam wystawa tematyczna poświęcona życiu codziennemu na ziemi kłodzkiej w czasach husyckich. Wystawa przepięknych prac plastycznych, które mieliśmy dzisiaj okazję nagrodzić podczas rozstrzygnięcia konkursu plastycznego. Konkurs tym bardziej szczególny, że wzięło w nim udział ponad 40 uczestników. Najwięcej spośród wszystkich projektów, które miałem przyjemność realizować. I faktem jest, że powstał w tym projekcie fantastyczny film z udziałem 19 zaangażowanych statystów o legendach husyckich na ziemi kłodzkiej. Można powiedzieć, że film międzynarodowy, bo oprócz rodzimych rekonstruktorów z grupy Banici z Kłodzka wystąpili jeszcze rekonstruktorzy z czeskiej grupy Foltes z Kvasin, ale także rekonstruktorzy z Medieval Hanse czy z Bractwa Rycerskiego Saxonium.
To jest rysunek, który przedstawia walkę husytów z muchami. Jest to trochę ironiczne pojęcie. Jest to legenda o husytach, która zdarzyła się w Starym Wielisławiu. Polega ona na tym, że husyci, którzy zrobili sobie przerwę obok kapliczki, która aktualnie tam stoi, w tym miejscu, które mój obraz przedstawia, zostali zaatakowani przez muchy w momencie, gdy chcieli po prostu zaatakować kościół w Starym Wielisławiu. Chcieli go zgrabować.
Z Markiem mamy przyjemność współpracować już od półtora roku, a nawet 2 lat.
Dwóch lat.
Pracuje nam się naprawdę bardzo dobrze. Wiadomo, są wzloty i upadki, więcej jednak wzlotów. Udaje nam się dopiąć do celu każdy jeden projekt, który robiliśmy razem. I właśnie podsumowaniem to był ten film, który dzisiaj miał premierę tutaj w teatrze.
Naprawdę ekipa cudowna, wspaniali przyjaciele, polscy, nasza grupa Banici, wszyscy przyjaciele tak naprawdę z każdej grupy rekonstrukcyjnej, którzy nas wspomagali, znajomi z Czech, których poznaliśmy akurat, daliśmy radę, że tak powiem, znaczy mieliśmy możliwość poznać i współpracować z ludźmi z Czech, gdzie naprawdę chwała im za to, że podjęli wyzwanie. Z Markiem nam się też tak naprawdę współpracuje idealnie.
Spolupráce začala vlastně přes paní Beatu, s kterou já se znám delší dobu, a napsala mi, že se zná právě s Markem, který řídil tento projekt. Dali jsme si vlastně v Kudově sraz, kde se vlastně dal termíny, jak ta spolupráce bude vypadat, co se vlastně po nás chce, že budeme vlastně pomáhat připomenout tady v Polsku období husitů.
A jelikož husitství patří k Čechům jako zadnice na hrnec, tak jsme do toho šli. Spolupracovalo se velmi dobře, i přesto, že vlastně to všechny natáčení probíhaly v pracovní dny, tak jsme se uvolnili a vlastně ve svém osobním volnu jsme jeli na natáčení a byla to legrace, zábava, poznali jsme milé lidi a hezké lokace v Polsku.
Projekt pod nazwą Wakacyjna przygoda na Ziemi Kłodzkiej z husytami w tle dofinansowany został ze środków Powiatu Kłodzkiego, miasta Polanicy Zdroju oraz Nadleśnictwa Bystrzyca Kłodzka.